Mind of Christ.
Umysł Chrystusa.
Look again with me at verse number 5.
Spójrzcie ze mną jeszcze raz na wiersz 5.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Niech ten umysł będzie odnowiony, który jest w kim? W Chrystusie Jezusie.
Ladies and gentlemen, you do not need the mind of Socrates or Aristotle or Plato or Zeno or Zoroaster or any of the great thinkers or philosophers of yesteryear.
Drodzy słuchacze, nie potrzebujemy umysłu Sokratesa albo Arystotelesa lub Platona, Zeno, zoroastryzmu albo innych greckich filozofów i myślicieli epok.
You need, I need, we need the mind of Christ.
Ty, ja, my potrzebujemy umysłu Chrystusa.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Niech ten, Jego umysł będzie w tobie. Umysł, który był również w Chrystusie Jezusie.
Now, could I tell you, my friend, that when you have the mind of Christ, you have the mind of God.
Pamiętaj, przyjacielu, kiedy masz umysł Chrystusa, masz także umysł Boży.
I love to quote Jesus. He said in John chapter 10 and verse 30, I and the Father are one.
Kocham cytować Jezusa. On powiedział w Jana 10:30, ja i Ojciec jesteśmy jedno.
Can you imagine, ladies and gentlemen, when you have the mind of Christ, you have the mind of God?
Czy możecie sobie wyobrazić, że kiedy macie umysł Chrystusa, wtedy macie umysł Boży?
Can you imagine that your finite mind, with all of its limitations, can contain and embrace the mind of the infinite God, the God of creation, the God of the covenants, the God of the consummation of all things, omnipotent, omniscient, omnipresent, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God and Father of our Lord Jesus Christ, his mind in you and in me.
Czy możesz sobie wyobrazić, że twój umysł ze wszystkimi ograniczeniami może zawierać i objąć nieskończonego Boga? Boga całego stworzenia? Boga przymierza? Boga stworzyciela wszystkich rzeczy? Tego wszechmocnego, wszechpotężnego i wszechobecnego? Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba? Boga i Ojca naszego Jezusa Chrystusa? Jego umysł jest w Tobie i we mnie.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Pozwól, aby ten umysł pozostał w Tobie. Ten, który był także w Chrystusie Jezusie.
Christianity involves the total man, body, soul, and spirit.
Chrześcijaństwo wymaga kompletnego człowieka, jego ciało, duszę i ducha.
Let me give you Paul's commentary on that from 1 Thessalonians chapter 5 at verse 23.
Oto co Paweł powiedział w Tesaloniczan 5, wiersz 23.
He said, and the very God of peace sanctify you wholly.
A sam Bóg pokoju niech was w zupełnej czystości uświęci i modlę się, aby cały wasz dusz i wasza dusza i ciało będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa.
And I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Now, it is obvious that your body is here. You're filling up 18, 20, maybe 30 inches of space, some of you.
Naturalnie twoje ciało zajmuje jakiś obszar tu na ziemi. Niektórzy więcej, drudzy mniej.
I trust that your heart is here, that you're communicating heart to heart with the God of the universe.
Wierzę, że twoje serce jest tu, że komunikujesz się serce z sercem Boga całego wszechświata.
But could I ask you, what about your mind?
Ale czy mogę spytać, co z twoim umysłem?
Where is your mind? Someone has said that the mind is the greatest tramp on earth.
Gdzie jest twój umysł? Niektórzy określają umysł jako największą włóczęgę na świecie.
Even as I speak, some of you are in Hawaii on your vacation in July, or in Florida, or some exotic country of Europe.
Niektórzy z was tutaj siedzący w waszym umyśle zawędrowaliście na Hawaje w lipcu albo na Florydę, a może do jakichś pięknych krajów w Europie.
Where is your mind?
Gdzie jest twój umysł?
May I get personal?
Tak, zwracam się do ciebie osobiście.
Have you surrendered your mind to God?
Czy poddałeś twój umysł Bogu?
Look again at verse number 5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Spójrz jeszcze raz. Niech ten umysł będzie odnowiony, ten, który jest w Jezusie.
Where will your mind be?
Gdzie byłby twój umysł?
When you go to work tomorrow, school tomorrow, where will your mind be?
Kiedy jutro pójdziesz do pracy, do szkoły, dokąd zawędruje twój umysł?
When you get alone with yourself, nobody there but you, what will you be thinking about?
Gdy jesteś sam ze sobą, nikt inny, tylko ty, o czym wtedy będziesz myślał?
Do you know what the wise man said in Proverbs 23:7?
Czy wiesz, co mędrzec mówi w Salomona 23:7?
As he thinketh in his heart, so is he.
Tak jak myśli w swoim sercu, takim jest.
I hasten to tell you that your thoughts will become your deeds.
Dlatego chcę ci powiedzieć, że twoje myśli staną się twoimi czynami.
It all begins with a thought.
Wszystko rozpoczyna się od myśli.
Watch your thoughts.
Uważaj na swoje myśli.
Keep them strong.
Trzymaj je w rydzach.
High resolve thinks no wrong.
Rezultatem wyższych myśli jest czyste myślenie.
Watch your thoughts. Keep them clear.
Uważaj na swoje myśli, wypleń nieprawe, bo doskonała miłość pozbawi cię strachu.
Perfect love casts out fear. Watch your thoughts. Keep them right. Faith and wisdom bring you light.
Utrzymaj swe myśli w sprawiedliwości.
Watch your thoughts.
To wiara i mądrość przenosi ci światło.
Keep them true. Look to God.
Bacz na myśli, utrzymaj je prawe.
He'll govern you.
Patrz na Boga, On cię poprowadzi.
Marcus Aurelius said, our lives are what our thoughts make them.
Marcus Aurelius powiedział, nasze życie jest tym, jakim stworzyły je nasze myśli.
Now, I hope this doesn't deflate your ego, but I'm compelled to tell you, you are not what you think you are,
Mam nadzieję, że to nie tworzy waszego ego, ale muszę to powiedzieć. Nie jesteś tym, kim myślisz, że jesteś, ale to, co myślisz, tym jesteś.
but what you think you are. A wise man once said, I don't remember who it was, may have been me.
Pewien mądry człowiek powiedział, nie pamiętam który, może nawet ja.
Your mind is only as strong as its weakest thing.
Twój umysł jest tak silny, jak twoja najsłabsza rzecz.
And here's something to think about.
Dam wam jeszcze jedno do przemyślenia.
Minds are like parachutes. They work only when open.
Umysł jest jak spadachron, działa tylko, gdy jest otwarty.
Here's some sage advice.
Więc oto moja porada.
Mental floss each day. It helps prevent truth decay.
Oczyszczaj jak nicią dentystyczną umysł każdego dnia, a zapobiegniesz jego rozkładowi.
Listen again to the words of the apostle in verse 5.
Posłuchajcie jeszcze raz wiersza 5.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie.
In other words, use your mind.
Innymi słowy, użyj swojego umysłu.
I believe this is what Paul meant.
Wierzę, że to Paweł miał na myśli.
Use your mind to think about the same things that Jesus thought about.
Użyj swego umysłu, aby myśleć o tych samych rzeczach, o których myślał Jezus.
Did I hear someone ask, well, preacher, what did Jesus think about?
Czy słyszałem, jak ktoś mnie spytał, a o czym Jezus myślał?
Well, I'm glad you asked.
Cieszę się, że spytałeś.
You got questions, we got answers.
Ty masz pytanie, Boże Słowo ma odpowiedź.
Right out of the inspired encyclopedia of God's truth.
Prosto z Encyklopedii Bożej Prawdy.
Jesus thought about the value of a soul.
Jezus myślał o wartości duszy.
Could I give you a question that Jesus asked?
Czy mogę dać tobie pytanie, które zadał Jezus?
Powerful, pulsating, penetrating, very personal question.
Potężne, wzbudzające, penetrujące, bardzo osobiste pytanie?
Jesus asked his disciples and a multitude that had gathered with them this question recorded in Mark 8:36 and 37.
Jezus zapytał apostołów i tłumy, które były z nim. Jest ono zapisane w Marka 8, 36 i 37.
And here it is. For what shall it profit a man if he gain the whole world and lose his own soul?
I co z tego, jeżeli człowiek pozyskałby cały świat, a stracił własną duszę?
Or what shall a man give in exchange for his soul?
Albo co da w zamian za swoją duszę?
My If you could gain the whole world, all the money, all the silver, all the gold, all the natural resources, and then lose your soul, you'd spend eternity in an eternal lake of fire, separated from God, without hope.
Przyjacielu, jeśli byś pozyskał cały świat, wszystkie pieniądze, całe srebro, złoto, wszystkie naturalne źródła bogactwa, a utracił swą duszę, spędziłbyś całą wieczność w ogniu piekielnym, odizolowany od Boga, bez nadziei.
Don't let that happen to you.
Nie pozwól, by się tobie to stało.
By the way, you cannot get a title in this world.
A przy okazji nie możesz zdobyć tytułu w tym świecie, a nawet jeśli byś mógł, nie stać by cię było na ubezpieczenie, na podatki i inne wydatki, bo
And even if you could, you couldn't afford the insurance, to say nothing of the taxes and the upkeep. How much is your soul worth to you?
ile jest dla ciebie warta twoja dusza?
Did you know that God thought your soul was worth enough to give his son for it?
Czy wiesz, że Bóg widział, że twoja dusza była wystarczająco cenna, aby dać za nią swojego syna?
Jesus said, here I go, quoting Jesus.
Jezus powiedział, znowu cytuję Jezusa, w Jana 3,16, wiesz, co Jezus uczynił?
In John 3:16, you know what Jesus did? Jesus gave us the Bible in miniature.
Jezus dał nam Biblię w miniaturze.
All the Bible centers about this one verse of only 25 words.
Bóg zawarł całą Biblię w streszczeniu dosłownie kilku słów.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Albowiem Bóg tak umiłował świat, że dał swojego własnego Syna, aby każdy jeden, kto uwierzy w Niego, nie poszedł w zatracenie, ale miał wieczne życie.
Jesus thought your soul was worth dying for.
Jezus widział, że twoja dusza była warta Jego śmierci.
Isaiah, the prophet of redemption, wrote 750 years before Jesus was born in chapter 53 of his prophecy, surely he hath borne our griefs and carried our sorrows.
Izajasz, prorok odkupienia, napisał 750 lat zanim Jezus się narodził, w 53 rozdziale jego proroctwa. Lecz On nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony przez Boga, zabity i umęczony.
Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions.
Lecz On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze.
He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni.
All we like sheep have gone astray.
Wszyscy jak owce zbłądziliśmy.
We have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all.
Każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan Jego dotknął karą za winę nas wszystkich.
He was oppressed, and he was afflicted.
Znęcali się nad Nim, a On cierpiał.
Yet he opened not his mouth.
Znosił w pokorze, nawet nie otworzył swoich ust, jak jagnię na rzeź prowadzone i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą.
He is brought as a lamb to the slaughter, and as a sheep before her shearers is dumb. So he opened
Więc nie otworzył nawet swoich ust.
his mouth. Peter said in 1 Peter 2:24, who his own self bore our sins in his own body on the tree, that we, being dead to sin, should live unto righteousness.
Piotr mówi w 1 Piotra 2,24, On sam nasze grzechy sam na swoim ciele poniósł na drzewo, abyśmy my, obumarłszy grzechom, dla sprawiedliwości żyć mogli.
I must warn you, my friend, there is no bargain kind of religion.
Muszę cię upomnieć, mój przyjacielu, z Bogiem nie ma religijnego przekomarzania się.
You cannot say to God, God, let's make a deal.
Nie możesz powiedzieć Bogu, a zróbmy sobie układ.
You see, my friend, God has already made the greatest deal that you'll ever make.
Bo widzisz, przyjacielu, Bóg już uczynił najlepsze przymierze, jakie mogło kiedykolwiek zaistnieć.
And he made it at a place called Calvary 2,000 years ago, and he sealed the deal with the blood of his own son, who after 6 torturing hours on the cross cried through parching lips, "It is Finished.
Uczynił go na miejscu zwanym Kalwaria 2000 lat temu i zapieczętował go krwią jego własnego syna, który po 6 godzinach tortury na krzyżu z ledwością w agonii wypowiedział ostatnie słowa. Wykonało się.
Thank God, 'tis done.
Dzięki Bogu wykonało się.
'Tis done.
On tego dokonał.
The transaction is done.
Więc układ, transakcja się dokonała.
Hebrews 9:26, the writer said, once, now watch that, underscore that word, once in the end of the world hath he appeared to put away sin by the sacrifice of himself.
Hebrajczyków 9:26 mówi, uwaga, skup się na tym słowie. On raz jeden u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu przez ofiarowanie samego siebie. On to uczynił.
Ladies and gentlemen, could I tell you there will never be another Garden of Gethsemane?
Już nigdy nie będzie kolejnego ogrodu Getsemane.
There will never be another Pilate Hall.
Już nigdy nie będzie Piłata.
There will never be another mock trial.
Już nigdy nie będzie kolejnego procesu, kolejnej korony z cierniami.
There will never be another crown of thorns. There will never be another riven side.
Już nie będzie żadnego odkupienia.
There will never be another sacrifice for sins, because Jesus made the supreme sacrifice when he died on the cross for your sins and mine.
Już nigdy nie będzie innej ofiary za grzech, ponieważ Jezus uczynił najwyższą ofiarę, kiedy umarł na krzyżu za twoje grzechy i za moje.
Did you know that Jesus paid your sin debt at Calvary?
Czy wiesz, że Jezus zapłacił za twoje grzechy swoją śmiercią na Golgocie?
A debt that you could not pay?
Dług, którego ty nie mogłeś spłacić?
And by the way, I should tell you that he did not put a down payment on that debt and expect you to pay it out in installments.
I w dodatku nie postawił zaliczki, nie oczekując, że mu zwrócisz w odsetkach.
Jesus paid it all.
Jezus zapłacił za wszystko. Jestem mu winny jedynie wdzięczności.
All to him I owe. Sin had left a crimson stain.
On nas nie pozostawił brudnym w dole.
He washed it white as snow.
On obmył nas całkowicie, wybielając nas jak śnieg.
Now, the amazing thing about the human conscience is
Niesamowitym faktem na temat ludzkiej świadomości jest to, że nawet jeśli nie wierzysz temu, co mówię,
that even if you don't believe what I'm saying, you believe what I'm saying.
ty wierzysz w to, co mówię.
That even if you reject the truth of what I'm saying, there is rooted inside you a conviction which you can suppress for years, but which is there nonetheless, which is telling you that these things are so.
Nawet jeżeli odrzucisz prawdę, którą wypowiadam, wewnątrz ciebie jest zakorzenione przekonanie, które możesz próbować zataić przez lata, co będzie tylko potwierdzeniem tego, że to, co usłyszałeś, jest prawdą.
And this truth is the truth which the Scriptures will not let us forget.
To jest prawda, która nie pozwoli nam o sobie zapomnieć.
And whosoever was not found written in the book of life was cast.
Bo ktokolwiek nie został znaleziony w Księdze Życia, został odrzucony. Czy twoje imię jest zapisane w Księdze Życia?
Is your name written there? On that page, bright and fair, is your name written there?
Czy twoje imię jest zapisane na jakiejkolwiek stronie tej księgi?
My friend, I need to tell you,
Przyjacielu, jestem tu, aby tobie powiedzieć, że dziś jest twoim dniem, bo jutro należy do Boga.
today is your day. Tomorrow belongs to God. Life is uncertain.
Życie nie jest pewne.
Death is sure.
Śmierć każdego z nas jest pewna.
Sin is a curse.
Grzech jest przekleństwem, a Chrystus jest wyjściem i lekarstwem.
Christ is a cure.